tkn24.pl już w najbliższą niedzielę wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Radoszycach i z nami są pani Dorota Jakubowska, nauczyciel w gimnazjum w Radoszycach i koordynator wolontariuszy w tej gminie, wójt gminy Radoszyce Michał Pękala, witam serdecznie, i pan dyrektor Sławomir Staciwa, zarazem szef sztabu radoszyckiego, witam serdecznie.
Dzień dobry.
I zapytałem najpierw panią, ilu mamy wolontariuszy w Radoszycach, gdzie ich spotkamy w niedzielę?
Wolontariuszy mamy 33, spotkamy ich w Kucku, w Wilczkowicach, w Jakimowicach, w Kozowie i oczywiście w Radoszycach.
Problem był ze zebraniem takiej liczby młodzieży, czy pchali się?
Nie, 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 nie. Absolutnie jest bardzo duże zainteresowanie. Wręcz po prostu trzeba wybierać dzieci.
No dobrze, to panie dyrektorze, pokrótce o programie. Co w tym roku w Radoszycach na Wielką Orkiestrę?
W programie no przede wszystkim nasza młodzież zaprezentuje się tutaj artystycznie. Oczywiście zaprosiliśmy do współpracy razem z panem wójtem wszystkie placówki. Zatem od przedszkolaków poprzez wszystkie szkoły podstawowe i nasza młodzież zapewni tutaj, myślę, że emocje dla wszystkich mieszkańców wspaniałe. Ponadto plac zabaw, jak zawsze nasz radoszycki kugiel, przy pomocy tutaj również logistycznej pana wójta będziemy mogli zaserwować dla mieszkańców. Loteria fantowa, którą koordynuje pani Agnieszka Czarnecka razem z naszą młodzieżą. No i wiele jeszcze, wiele innych atrakcji, w które się włączają również mieszkańcy Radoszyc, na przykład sokami co roku pani Jadwiga Oko, zresztą nasza przewodnicząca Rady Rodziców z któregoś tam rocznika poprzedniego. Także serdecznie wszystkich mieszkańców zapraszamy. Myślę, że będziemy się wspólnie razem dobrze bawić dla naprawdę dobrego celu.
Zapraszamy na niedzielę, na godzinę?
Niedziela, godzina 17:00 do godziny 20, gdzie razem zaświecimy wspólnie światełko tu na tej scenie.
Wszystko oczywiście w Radoszyckiej Hali. Panie wójcie, jaki udział gminy? Bo tradycyjnie udział gminy w Radoszycach Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy jest.
Dzień dobry Państwu. Gmina, jak wiele akcji charytatywnych, bo przypomnę Państwu, że za nami Szlachetna Paczka, prawda, mieliśmy jeszcze Koperty Życia i innych celów, które tak naprawdę pomagamy naszym mieszkańcom. Natomiast gmina razem tutaj z dyrekcją, z panem dyrektorem też w tym roku chcieliśmy zrobić wspólnie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Oczywiście to jest pomoc logistyczna, oczywiście to jest pomoc w potrawach, oczywiście to jest pomoc związana z loterią, pomoc związana również z licytacją, bo szanowni Państwo, To jest wielki cel, bo cel jest pomóc drugiemu człowiekowi, ale też musimy mieć dobre gadżety na licytację, żeby licytacja była tak naprawdę, żebyśmy mogli uzbierać jak najwięcej środków.
Z tego co widzę, jeden z tych gadżetów wójt trzyma w dłoniach.
Tak.
Co to jest?
Tak, jeden z tych gadżetów, szanowni państwo, jest to piłka do piłki siatkowej z podpisami mistrzów świata. Mieliśmy tu ostatnio Sklep Bełchatów i Sklep Bełchatów podarowała taki prezent na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Co oprócz tej piłki? Jakie gadżety będą jeszcze licytowane?
No myślę, że wykonane przez naszych tutaj miejscowych artystów, między innymi przez naszego nauczyciela, pana Roberta Nowaka, który rzeźbi i maluje wspaniale. Takie rzeźby i obrazy już były licytowane na choćby festynach Radoszyczanie Dzieciom, czy na właśnie tu finale Orkiestry Świątecznej Pomocy. Myślę też, że zaciekawi zebranych licytacja książki Dzieje Radoszyc. No i jeszcze wiele innych drobiazgów. Włącza się zawsze Urząd Marszałkowski. Czekamy na razie na również takie prezenty od nich na licytację.
Bo panie wójcie, zapytam jeszcze, pan samemu włączy się w licytację?
Oczywiście, jak co roku włączę się w licytację i mam nadzieję, że wylicytuję jeden z przedmiotów, które będą licytowane i włączę się również aktywnie w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. A jeszcze na koniec chciałbym dodać, to jest taka miła niespodzianka, panie dyrektorze, czy mogę poprosić ten plakat? Na chwilkę.
O!
To jest, szanowni państwo, taka niespodzianka z gminy dla was, kochani, dla wolontariuszy. Zarezerwujcie sobie 29 styczeń, jest to zespół Weekend. Uważam, że jeśli nasi wolontariusze mają tak gorące serca i nam pomagają, również gmina Radoszyce stara się również im pomóc za to, że angażują się w Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Fantastyczna nagroda dla wolontariuszy, tak?
Tak, dla wolontariuszy.
I już na koniec, panie dyrektorze, w jaki wynik celujecie w tym roku?
No, finansowe, tak, oczywiście.
Finansowy oczywiście.
No, myślę, że mieszkańcy mają gorące serca naszej gminy i goście. No i na pewno będzie to przynajmniej taka kwota jak w ubiegłym roku. Jeżeli będzie, no było to ponad 16 tysięcy, natomiast podamy też kwotę ogólną, ale to już w niedzielę na finale, jaką zebraliśmy w ogóle do tej pory jako sztab, tak?
Przypomnijmy, jeżeli...
Bo oczywiście od początku, jak funkcjonowało gimnazjum, uczniowie gimnazjum w Radoszycach uczestniczyli w sztabie koneckim, koordynowała je właśnie pani Dorota Jakubowska, czyli to od początku. Natomiast no, wszyscy nauczyciele się włączają. Dziękuję serdecznie, że możemy liczyć na wsparcie. Ta sala udekorowana już dzisiaj częściowo, to jest też ogromna pomoc pana wójta. Dlatego tak myślę, że Miło i fajnie będzie tutaj spędzić te kilka godzin wspólnie w dobrym celu, ale przy dobrej zabawie też.
To jeszcze raz serdecznie zapraszamy w niedzielę na godzinę 17 do hali sportowej w Radoszycach.